Jeżeli badania kariotypu pokazały złe wyniki, to czy trzeba robić badanie genetyczne zarodków? Też oczywiście zwrot złe wyniki, nie wiem co, co dokładnie mm, mamy na myśli, natomiast tak, w sytuacji, gdy y, są nieprawidłowości w kariotypie po jednej lub po drugiej stronie, jest wskazanym badanie w niektórych przypadkach y, badanie zarodków. Są sytuacje, przy których nieprawidłowość kariotypu tak naprawdę uniemożliwia nam stosowanie nasienia bądź też stosowanie komórek jajowych i należy wtedy skorzystać z programów dawstwa, czy to dawstwa nasienia, czy dawstwa komórki jajowej. Natomiast jeżeli te zmiany są zmianami niewielkimi, e, zmianami, które mogą powodować nieprawidłowy rozwój zarodka, a nie muszą, należałoby w trakcie procedury in vitro dokonać badania genetycznego zarodków.